Założę się, że każdy z Państwa, albo prawie każdy, używa czegoś takiego jak Google Maps, prawda? To stało się tak powszechne, że bez tej aplikacji czy produktu właściwie nie jesteśmy w stanie żyć. Ale czy zastanawialiście się Państwo, jak właściwie powstają tak szczegółowe mapy? Jeżeli nie, to trochę Wam dzisiaj o tym opowiem. Szanowni Państwo, jest niedziela, godzina siódma rano. To, co odróżnia ten samolot od innych dziewięćdziesiątek, znajduje się pod brzuchem. Tutaj jest wycięty otwór, założona jest specjalna szyba, przez którą bardzo wyspecjalizowana kamera wykonuje zdjęcia tego właśnie, co znajduje się pod brzuchem samolotu.
Bo ta wysokość zależy od elewacji terenu, bo e, Łukasz mi mówił, że lecimy na sześciu kilometrach, a on robi zdjęcia, e, w których jeden piksel ma ile?
Tak, tak.
Dwadzieścia pięć centymetrów.
dwadzieścia pięć centymetrów.
To kółeczko o promieniu około dwudziestu pięciu centymetrów to jeden piksel na zdjęciu robionym przez aparaturę umieszczoną na samolocie, który pędzi z prędkością około czterystu kilometrów na godzinę na wysokości sześciu i pół kilometra. To przysłowiowy Google, którego używamy my, zwykli śmiertelnicy, a także inne, em, popularne strony, to produkty bardzo amatorskie.